Siemaneczko widzowie, witam na kolejnym odcinku z G cztery Skins. Pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst, który daje wam oczywiście pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec za darmo na start. Y, Ostatni odcinek był, no, nie, nie najszczęśliwszy, nie udało się za dużo. Także, no, całkiem słabo, no miałem nadzieję, że coś ciekawego wyleci, nie było. Ale nie poddajemy się, mamy całkiem sporo balansu, to jeszcze przed rozpoczęciem wydaje mi się, że otworzymy może jakąś skrzyneczkę, może coś ciekawego dla was wybierzemy, możemy otworzyć na przykład skrzynkę Saloon. Zobaczmy, co ciekawego z takiej skrzynki poleci. Poleciał ten gloczek, pytanie, po ile on jest? szesnaście złotych? Dobra, dzisiaj do, do wygrania będzie taki oto gloczek. Ale niestety on jest niedostępny, także nie, musimy to jeszcze raz przerolować w takim razie. No tutaj tragiczny rzut, nic ciekawego dla was nie ma. No ten kałach zdecydowanie za tani, coś tak w miarę do dwóch dyszek, żeby było ciekawego. Mm, dobra, chyba w tej skrzynce po prostu nie ma ciekawych itemów. No, no Black Nil jest ładny, tylko że kurde tani. Chociaż... Dobra, Black Nila weźmiemy, ale może coś jeszcze takiego tańszego, żeby ewentualnie było nawet dwa skiny do wygrania. Nawet dwa skiny mogły być do wygrania. Coś też, mamy A W P-kę, to może teraz jakiś uspik, uśpik, jakiś taki korteksik, jakiś cyreksik. Wydaje mi się, że do, do, do takiej A W P-ki by siadł. Także, y, no Lidet, Lidet Conduit jest szczerze średnim skinem, nie jest jakiś wybitny. Mamy U S P Torch i wydaje mi się, że te oto dwa skiny, oczywiście jeśli są dostępne, a są dostępne, będą dzisiaj do wygrania, także fajna całkiem pula. Mm, wypłacimy sobie w takim razie te oto dwa itemki. Są na szczęście, dobra, czekamy w takim razie jeszcze na trade ofertę. Okej, mamy trade oferty, pytanie, czy już są na dwa itemy. Tak, są na dwa itemy, także dzisiaj do wygrania będą oto dwa skinki. Pamiętajcie, że jest hasło, które w losowej minucie filmu się pojawi. Także już w tym momencie losowy komentarz nie wygrywa, wygrywa komentarz z hasłem i oczywiście musi być like oraz subskrypcja publiczna. Także te oto dwa skinki będą do wygrania, a my przejdziemy w takim razie sobie do bitewek. Mm. Ostatnio skrzynka Shades bardzo mnie urzekła, można powiedzieć, bo bardzo ładnie zaczęła mi dropić w pewnej bitwie, także zaczniemy sobie właśnie od fifty Shadesa. Damy sobie Grandiego, bo trochę mało czasu mu poświęciłem, damy sobie dwa razy Merganiego i zejdziemy może już trochę niżej. Zaufajmy jeszcze Evronowi i Voltowi, bo te skrzynki dość często pomijam, a no nie wiem, może akurat dzisiaj coś ciekawego dadzą. Dwa razy za mocno skuty. Dałbym tutaj szczerze Underdoga, ale powiedziałem sobie, że gramy standardowy tryb, także dla, ja czuję, że tu być może faktycznie będę mieć najmniej, bo skrzynka Mergani, Wronek i tak dalej, te skrzynki mnie po prostu nie lubią, dlatego tak często je pomijam. No ale zobaczymy, może będzie inaczej.
Mam przynajmniej taką nadzieję. Widzę, że jak na razie lagów nie ma, także fajnie. E, Pierwszy rzut może być w porządku, osiem dyszek, no ale fajnie było dropnąć coś ciekawszego, coś droższego. No na pewno nie są te, te oto te itemy, dobra, tutaj już się potwierdziło, elegancko. Elegancko, dobra, w końcu może coś. No nie, jak na razie cały czas minus, cały czas minus tej skrzynki jeszcze jest. Żaden w ogóle z, już, żaden uczestników nie, nie dropnął rzeczy, która jest droższa niż skrzynka i nikt nie dropnął. Wychodzi na to, że, że to tylko była jakaś losowa sytuacja, że tak ładnie dało. Grandy, no pierwszy, z pierwszy Grandy bardzo ładnie, ale niestety dla bota Jerego, dla nas nic ciekawego. Drugi rzut również mega tragedia. Dobra, Mergani, może tutaj coś ciekawego? Lat Mueso, bardzo ładny rzut, cztery stówki, także wpada na nasze konto. Jednak chyba troszkę do bota Jerego nam brakuje, więc mam nadzieję, że coś jeszcze wyleci. No dla razy, tym razem dla bota Jere, Jerego wyleciało Liat Mueso, także nie fajnie. Evronik, kurwa, no i dlatego tej skrzynki nie lubię, bo tak często ona mi daje po prostu jakiś ściek za złotówkę. Ale dobra, może teraz mi zamkniesz mordę. No nie zamkniesz mi mordy, bo dalej leci skin za sześćdziesiąt groszy. Dlatego Evrona po prostu osobiście mega nie lubię. W tym momencie Volt, no patrzcie, no tragedia, po prostu item za trzy złote. I tych skrzynek dlatego po prostu nie dorzucam. Patrzcie, no poligony tutaj na prawo, A W P Asimov, a dla mnie leci jakiś ściek za trzy trzydzieści dwa. No nie, nie czegoś takiego oczekuję. Nie wygramy tej bitwy. Tak jak czułem, jest to bitwa klasyczna, po, klasycznie pod underdoga, no ale cóż, ja sobie powiedziałem, że underdogów nie będzie, aż, no ale szkoda, mogłem faktycznie dać, no bo tutaj te boty całkiem nadropiły, my tylko i wyłącznie tysiąc takiej bitwy. No i nie podoba mi się, że tak mocno dostajemy na, na dziurę w tym momencie, bo balans nam topnieje. Trzeba się skupić i trzeba przyszpącić naprawdę potężną po prostu bitwę. Zarzućmy sobie Nexa, bo tej skrzynki nie było. Dwa razy Angel, dwa razy Fire and Water Mysterious, czyli taka tasiemka. No i walnijmy coś grubszego. Po prostu walnijmy grubasa, damy sobie Space Volta, damy sobie Excalibura i zrobimy taką bitwę na dwie osoby za pięć osiemset. Na początku mam nadzieję, że ładnie podbije pulę, potem, spe-, potem Space Vault zarzuci coś za tysiaka i z takiego Excalibura, Excalibura walnie nam szóstka na lewo i będzie, będę po prostu zadowolony. Proszę cię, panie Nexie, nie zdymaj, daj nam coś ciekawego, daj nam fajny start. A W P Atheris, słabo. Może drugi rzut będzie ciekawszy. No absolutnie nie. Kałach Mecha Industries, także, czy Kałach Famas Mecha Industries, Kałacha nawet nie ma. Tutaj coś mi się jebło. No i co? No i kurwa, jak na razie te skrzynki to tragiczne, tragiczne. No teraz jest godzina taka, że mogę się drzeć, także mam nadzieję, że w końcu coś dropnie, tak jak ostatnio dropnął Howl, to może teraz jakiś max drop, nie wiem, co tutaj leci takiego. To wygląda na drogie, ale nie jest na szczęście. Co leci z Fire and Water takiego? A, to jest skrzynka po pięć procent każdy item.
Mm. O, no, no dobra, no wychodzimy na prowadzenie, no tutaj nie będę narzekał, bo Asimov, y, Aquamaryna oraz Emerald w ogóle. Uhu, Sandstorm z Mysteriousa. No ale my dostaliśmy Emeralda Skara, także nie najgorzej. I Chantico, ale dalej ten Sandstorm droższy. No i w tym momencie bot Arnold trochę nadrobił, mam nadzieję, że uda dropnąć się coś ciekawego. Przechodzimy do ciekawych skrzynek. Pierwszy Space Vault słabi, słaby, może teraz? Okej, bardzo ładnie, Gloczek za tysiąc czterysta i o to właśnie chodzi. Proszę Excalibur, coś za piątkę, coś za czwórkę. Falchion, Whiteout, no bardzo słabe itemy, ale wydaje mi się, że mamy mimo wszystko tą bitwę. No nie jest to jakaś na pewno bomba, ale jest to profit. Właśnie o to chodzi, żeby robić profit. No ale kurczę, no tak delikatny, tak delikatny, coś ten Excalibur zawodzi. Wydaje mi się, że możemy popróbować w tym momencie dać, dać jedną szansę dla underdoga i mam pomysł, yy, yy, jakie skrzynki można do tego wykorzystać. Oczywiście skrzynki Baller będą w tym przypadku najlepsze, tak zaczniemy sobie od dwóch konduktorów, damy sobie shake'a jednego i dorzucimy sobie na koniec może... Może nie będę przesadzał, dajmy sobie, chociaż ja chcę to na trzech zrobić. Dobra, zróbmy takie coś. Zaryzykujmy, mamy trochę balansu. Najwyżej się odrobi po prostu. Najwyżej się po prostu odrobi. Dwa konduktory i dwa shake'i. Shake'i nie są dla mnie szczęśliwe i mam nadzieję, że tak pozostanie. No w końcu jakieś emocje, aż kurde mój głos odżył. Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj dla botów poleci, a dla nas nic. No mam nadzieję, że to jakieś super konduktory, może tu i tu. Byłoby świetnie. Pierwszy strzał mega lipny, no niestety, super konduktor. No, no zabrał, zabrał. Pierwszy, pierwszy zabrał, może drugi coś ciekawego. Absolutnie nie. sto złotych dla mnie i nic dla botów. Shake. Okej, mamy Blue Fosfora, to już coś kosztuje, proszę. Bot Ryan, dropnij coś ciekawego. Dla mnie nic, dla nich dużo. Hmm, chyba nas nie zdyma. Nie jestem pewny. Okej, o złotówkę. O złotówkę, ale to nawet nie jest profit. To nawet nie jest profit. Chciałem tutaj zaryzykować, zarzucić czymś niezłym i dostaję w zamian Blue Phosphor. Za cztery tysiące sześćset dostaję po prostu cztery, trzy koła, no to nie jest coś, na co kurde polowałem. No i powiem, bardzo, bardzo, bardzo przeciętna bitwa. Hmm. Dobra, zagrajmy to, co zagraliśmy ostatnio, czyli skrzynkę Holy Moly. Zróbmy to znowu w Underdogu. Dajmy tych skrzynek piętnaście i zarzućmy później pięć slacksów. Może coś takiego, za trzy dwieście. Ale dajmy to po prostu na jedną osobę w Underdogu. Nie róbmy z tego bi-, z tej bitwy jakiegoś takiego, wiecie, na trzy cztery. Zagrajmy po prostu na jedną. No i może bot Arnold, który ostatnio... No jest i pan bot Arnold, o którym mówiłem. I taki Howl, mam nadzieję, że wyleci tu po raz kolejny. No byłoby coś, pięk-, coś pięknego, no. Chociaż wiem, że historia nie lubi się powtarzać w moim przypadku. No i w-, wydaje mi się, że ta, ta bitwa będzie również stratą jak poprzednia. Ale mam takie minimalne nadzieję, że może tutaj Holik dla pana Arnolda wyleci. No byłoby to coś pięknego i na pewno no, zrobilibyśmy potężną odkutę. Nawet ten field tested Howl nie narzekałbym, nie narzekałbym. Wiadomo, że tam jest jeszcze chyba minimal wear za trzydzieści koła. Ale naprawdę jakby poleciał Howl za dwudziesta, za, za dwudziestaka też byłoby świetny. No jak na razie cztery skrzynie i cztery razy emeczka w Battle Scarredzie. No przelatują te hole, przelatują te piny.
No ale nie dropią, jak na razie nie dropią i każda następna skrzynka to jest coraz mniejsza szansa na dropnięcie howla. No mam nadzieję, że w końcu coś wyleci, no. Każda taka skrzynka to jest też sto dwadzieścia złotych, to też trzeba liczyć. Siódma skrzynka, a my dalej nie dropnęliśmy nic innego. No tu jest tylko i wyłącznie pięć procent na coś innego niż właśnie ta M cztery, więc nie ma co się dziwić, że leci tylko i wyłącznie, ale dobra. Pamiętamy, że tam dropnął howl na przedostatniej. Może tym razem będzie tak samo, że dropnie nas pod sam koniec. No daj coś ciekawego, proszę. No jak na razie cały czas ta M K obrzygana za złotówkę. No może teraz. No poleciał nam, no ale to jest tylko i wyłącznie pin. No nie będę tutaj skakał ze szczęścia, ani, ani był smutny, z racji, że to nic nie kosztuje i tu jednym dropem, jednym pojebańcem można to przebić na spokojnie. I mam nadzieję, że tak będzie. No i zbliżamy się do dwóch ostatnich skrzynek. Panie Arnoldzie, proszę cię o howla po raz kolejny dla mnie. Byłoby niezmiernie mi miło. Ostatnia skrzynka, no proszę, proszę o howla dla bota Arnolda. No niestety, niestety, tym razem się nie udało, w tym momencie pięć slaksów. No daj coś może teraz, może coś teraz ciekawego. No to nie jest coś ciekawego, no to jest tylko Diamond King za sto sześćdziesiąt złotych. No jakiś nóż Marble Fade przydałby się. No i my dostajemy jeszcze yy, Dragon Kinga. No proszę o nóż dla bota Arnolda. O Jezu, chyba ta bitwa będzie taką kurwa po prostu kakaraką absolutną. Dwie ostatnie skrzynki, no daj coś ciekawe, o kur... Co jest droższe? Moje jest droższe, ja pierdzielę, proszę, nie, no dropnij jeszcze Arnold kosę jedną. A tak ładnie już mogło być Skeleton Knife Case Hardened nas zdyma. Ja myślałem, że Gamma Doppler Factory New może trochę więcej kosztuje. No i właśnie dlatego, właśnie dlatego ja tak powtarzam, że absolutnie odpoczywamy na Underdoga. Raz dał, już oczywiście w mojej głowie się pojawiają głupie pomysły. Nie, nie robimy czegoś takiego. Wracamy do naszych skrzyneczek, które mam nadzieję, że tym razem będą szczęśliwsze. Zacznijmy sobie trzy nukleary, trzy hydrotusy, windmillek. Yy, najpierw może masterek dwa razy, potem windmillek trzy razy. Dajmy sobie Mazika dwa razy, bo ostatnio całkiem, całkiem rzucał. Into the Jungle, a może Rapanui Into the Jungle i taką bitwę na trzy osoby, za czwórkę zaryzykujmy. No musimy się w końcu odbić, bo jak na razie to my tylko i wyłącznie przegrywamy od tego howla. Już chwilę minęło, trzeba po prostu o tym zapomnieć i lecieć dalej. Balans czterdzieści pięć był niedawno, w tym momencie tylko i wyłącznie dziewiętnaście, tak, także jesteśmy na tendencji spadkowej. Mam nadzieję, że w końcu kurna uda się coś odbić. Już myślałem, że to Jagermeister. Nuclear Treat z pierwszego nukleara. Może teraz Jagger? No niestety, teki poleciały, teki ładne, drogie, a dla nas gówno za sześćdziesiąt groszy. Może teraz Jagermeister? O kurde, no chłopaki teraz ładnie dropnęły, no i w tym momencie będziemy musieli gonić. Może teraz Hydrotus, jak ostatnio Hydroponika? No nie, mam nadzieję, że chociaż Battlescared, tak jest Battlescared, ten U S P, no i no kurde, no panie Hydrotus, bo się pogniewamy. Panie Hydrotus, bo się pogniewamy. Hypnotic na środek, a dla nas po raz kolejny nic, no.
No przełam się w końcu. Ja pierdolę, dobra, no tragedia jest, tragedia jest. No może teraz mas Mastera coś ciekawego? Dla bota Ryana sticker za pięćset pięćdziesiąt złotych dla nas dycha. Jaka kap-, jaka kaplica, po prostu. Nic nie dropimy, no dwieście złotych, ale to jest nic w porównaniu do tego, ile nam brakuje, żeby do chłopaków się choć zbliżyć. No windmill, może sti-, może sztylet. Nie, dla botów leci Blood in Water, dla nas jakiś gówniany skar za sześć dych. No może teraz sztylet, proszę. Ra, no, no, no nie, no nie, nie coś takiego, no proszę o sztylet, bo inaczej będzie tragedia. Niestety sztyletu nie ma. No i jesteśmy w tym momencie na okropnej pozycji, może z Maze'a. Desert Hydra jak ostatnio. No nie, no środek dostaje sześć stówek, my dostajemy trzysta. No potrzebujemy takiego grubasa po prostu na lewo. Jest, mamy buldożera, a pan buldożer coś kosztuje. No i teraz już łapiemy się, mamy jakiekolwiek szanse. Teraz te skrzynki za sześć stówek. Dajcie coś ciekawego. Pierwszy rzut okropny po prostu, ale może Into the Jungle, coś za tysiaka i po prostu zgarnijmy to wszystko. Nie, niestety. Niestety Under, po prostu Under tutaj się ładnie załadował. Mimo tego buldozera, mimo wszystko nie wygrywamy tej bitwy. No i jest po prostu tragedia, jest po prostu tragedia. Jeszcze gwarantowany dro-, y, drop dla bota, pięćset złotych dla nas oczywiście dwanaście. Świetnie po prostu, świetnie. Musimy, musimy zaryzykować. Innej opcji tutaj nie widzę. Przywalimy ostatnią bitwę. Nieważne, czy wygraną, czy przegraną na tym odcinku. Grubą, po prostu grubą. Zacznijmy od pięciu dice ich. Rzućmy trzy Maze, rzućmy Grande Zakolaki trzy, rzućmy dwa Neptuny, albo nie, Neptunka sobie odpuścimy. Pan Czarnobrody, Pan Gacie dwa razy. Rzućmy Desert Hydrę, rzućmy Luxury Knife'kę i rzućmy Excalibura na koniec. Zróbmy bitwę za dychę w trybie standardowym. Dycha, no kurwa. Żądam po prostu tutaj ognia, żądam ognia, bitwa na dwie osoby. Nieduże ryzyko, nieduże ryzyko, potrzebuję tutaj siedemnastu koła, po prostu na lewo, żeby ten odcinek zakończyć jakkolwiek w porządku. Proszę. Wiem, że to, wiem, że się podpalam, ale czuję, że tutaj może siąść. Bardzo ładny drop, Orion z pierwszej skrzynki, sześćset trzydzieści złotych dla nas, może drugi rzut, no niestety, w tym momencie nóż dla bota Arnolda. Z botem Arnoldem to ostatnio rywalizuje całkiem nieźle. Jak na razie mamy jeden jeden chyba w bitwach, no i patrzcie, jaka ładna pula się tutaj ładuje, Asimowy dwa poleciały. No i mam nadzieję, że podtrzymamy tą tendencję i po prostu rzucimy coś na lewo. No i poleciały korki na prawo, w tym momencie bot Arnold wychodzi na prowadzenie. Wiem, że jest jeszcze dużo skrzynek, ale wolałbym na te prowadzenie wyjść ja. No nie fajnie, nie fajnie. czterysta złotych Arnolda przewagi. No troszkę mniej, no ale to jest dalej, no trzysta pięćdziesiąt. No staram się to liczyć, żeby mniej więcej nie być zaskoczonym na koniec. Masterpiece, czyli sześćset. O Jezu, nawet nie, siedemset pięćdziesiąt chyba. No i potrzebujemy się przełamać, potrzebujemy po prostu tego przełamania. Mace nam tego nie daje, ale może pan Grande Zakolak, no zrzuci czymś ciekawym, może czymś nie za trzy dychy. X-ray na prawo! Ja pierdolę! Bo inaczej nie powiem. Nie ma opcji, żeby tej bitwy wygrać. No bot dropnął osiem koła.
O Boże. Nie ma takiej możliwości. Jest, dobra, weź się ze... Nie, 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 no nie czymś takim, nie czymś takim po prostu. Nawet dwa Fire Serpenty tu nie pomagają. My musimy dropnąć Desert Hydrę, musimy dropnąć coś za piętnaście koła. No bardzo ładnie Jaguar, tylko co z tego, jak my jesteśmy dychę w tył, w tył? Co z tego, jak my jesteśmy dychę do tyłu? No i było, z tego czterdziestu pięciu się już pozbyliśmy. Jeszcze Desert Hydra ładnie daje, ale co z tego? No potrzebujemy tutaj osiem koła, minimum osiem koła. Nie wierzę w cuda. Po prostu w cuda nie wierzę. Tutaj musiałaby White Lily polecieć. Nie, to jest X-Ray Field Tested. Jaka kurwa bitwa? dwadzieścia sześć koła dla bota Arnolda. dwadzieścia sześć koła dla bota Arnolda. A my dostajemy jeszcze tą obsraną kurwa A W P za dwanaście złotych. No i niestety widzowie, niestety widzowie, przegraliśmy praktycznie to, co mieliśmy wcześniej. Zostały nam dziewięć koła. Postaram się to odrobić w następnym odcinku. No ale dzisiaj, dzisiaj jest najgorszy odcinek od ostatniego tygodnia praktycznie. No niestety, niestety nie udało się zrobić nic ciekawego. Pamiętajcie, że nie zawsze można wygrać. Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego, tego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Siemanko.